Witajcie kochani. Dzisiaj porozmawiamy o niektórych mlekach roślinnych. Większość tych niemlecznych mlek jest po prostu naładowana olejami, gumami, czyli emulgatorami, cukrem trzcinowym, sztucznymi aromatami, a na koniec dodają jeszcze mnóstwo substancji odżywczych, takich jak witaminy, aby naśladować profil żywieniowy mleka krowiego. Ale musimy wiedzieć, że zbyt duża ilość tych gum, czyli emulgatorów, niszczy nasze jelita, naszą mikrobiotę jelitową. Zacznijmy od mleka owsianego. Mleko owsiane to nowość na rynku, bo jest dopiero ono od lat 90. i mleko to bardzo łatwo zrobić, przygotować samemu w domu, więc potrzebujesz płatki owsiane i bardzo lodowatą wodę, bo jeżeli woda jest cieplejsza, to płatki owsiane zaczną robić się galaretowate i takie bardziej śluzowate. Do zrobienia mleka owsianego należy użyć płatków owsianych, a nie tych płatków błyskawicznych, bo do tych błyskawicznych dodają różne chemikalia, które po prostu nie są składnikami odżywczymi. Marki handlowe mleka owsianego są specjalnie zaprojektowane z dodatkowymi tymi właśnie gumami, emulgatorami, a także różnymi olejami i powodują, że mleko wygląda jak mleko. Ja rozumiem, że wiele ludzi pracuje i nie ma czasu na robienie samemu mleka owsianego, ale kupując w sklepie mleko owsiane, musimy sobie zdać sprawę, że ma ono wiele ukrytych składników, których należy unikać. Do mleka owsianego oprócz wody i owsa dodają również duże ilości oleju rzepakowego o niskiej zawartości kwasu erukowego lub oleju słonecznikowego, żeby mleko było kremowe. Jak również dodają sztuczne aromaty i cukier, żeby dobrze smakowało. A dlaczego oni dodają do tego mleka owsianego olej rzepakowy lub słonecznikowy? A to dlatego, że owies ma bardzo mało tłuszczu i producenci nie chcą dodawać tu za dużo owsa, bo może być na przykład mleko zbyt gęste, bo oni chcą mieć produkt bardziej, bardziej kremowy. Druga ważna rzecz jest to, że produkty te są genetycznie modyfikowane, a szczególnie te ich oleje. Z reguły nigdzie nie pisze na opakowaniu, że nie są genetycznie modyfikowane. Ponadto musimy pamiętać, że olej rzepakowy lub słonecznikowy jest zawsze wysoko przetworzony i powoduje stany zapalne w organizmie, więc powinniśmy go unikać.
Ale trzeba ich pochwalić za to, że owies, którego używają, jest wolny od glifosatu, co jest bardzo ważne, bo glifosat jest aktywnym dodatkiem do tego Roundup, czyli środka chwastobójczego. Tutaj, gdzie ja mieszkam, mam taki przykład. Jest w sklepie mleko, nazywa się Elmhurst Oat Barista. Jest to mleko owsiane. Oni piszą, że to mleko nie ma składników genetycznie modyfikowanych i nie ma żadnych emulgatorów lub olejów dodanych do tego mleka. No i oczywiście jest to mleko roślinne na bazie owsa. I pisze, że w mleku tym mamy wodę filtrowaną, płatki owsiane, ale mleko to zawiera cukier trzcinowy i jest to jedna łyżeczka cukru na każdą filiżankę tego mleka. Ponadto piszą, że jest to mleko kremowe, ale żeby było kremowe, to muszą dodać coś do takiego mleka, więc dodali fosforan dipotasowy, który jest syntetycznym związkiem chemicznym, który może być na przykład wpłynąć na nasz układ hormonalny. Dodają go do mleka w celu regulacji kwasowości i zapobiegania psuciu się danego produktu, przez co pomaga mu zachować świeżość na dłużej. Ale także zapobiega jego ścinaniu się po zmieszaniu z kwaśnymi substancjami, takimi jak kawa. Jest to po prostu środek konserwujący bez korzyści zdrowotnych, a jego nadmierne spożycie może prowadzić do problemów z nerkami. Dlatego więc osoby z chorobami nerek powinny unikać dodatków spożywczych zawierających fosfor. Ponadto ten fosforan dipotasowy zawiera potas, a jego spożywanie w dużych ilościach może zaburzyć delikatną równowagę elektrolitową organizmu. W tym akurat przykładzie mleka jest aż 489 mg potasu, co jest bardzo dużo. Wysoki poziom potasu może powodować osłabienie mięśni, zmęczenie i nieregularne bicie serca. Ponadto dodali też do tego mleka sztuczne witaminy, żelazo, wapń, żeby mleko to przypominało mleko krowie. Jest też dużo sodu, bo aż 105 mg. Porozmawiajmy teraz o mleku migdałowym. Po angielsku almond milk. Większość tych migdałów, które są używane do produkcji mleka migdałowego w Stanach Zjednoczonych, pochodzi z Kalifornii. A Kalifornia nie ma dużo wody, a przecież migdały zajmują dużo miejsca na lądzie i wymagają sporo wody, aby rośliny mogły po prostu rosnąć i rozmnażać się.
Mleko migdałowe jest znane od wieków i pisano o nim, wspominano o nim już w średniowieczu. Jedną z zalet mleka migdałowego jest wysoka zawartość alfa-tokoferolu i witaminy E. Mleko to jest bardzo neutralne, nieco rzadsze od innych mlek roślinnych. Ma również niższą zawartość białka i węglowodanów. Mleko migdałowe może oddzielać się w kawie, a to dlatego, że kiedy umieścisz go naprawdę w kwaśnym środowisku, takim jak kawa, po prostu tworzy te małe cząsteczki przy wysokiej temperaturze i niskiej kwasowości, więc to, co masz właśnie jak pijesz kawę. Mleka migdałowe są przede wszystkim dużo dosładzane i również dodawany jest wapń i sztuczne witaminy. Mają z reguły kremową konsystencję i ludzie często je kupują jako dodatek do kawy i deserów. Następnym mlekiem jest mleko sojowe, soy milk. Mleko sojowe jest na rynku już od dawna i pierwsza wzmianka o nim pojawiła się w literaturze chińskiej w XIV wieku. Mleko sojowe to pierwszy krok w przygotowaniu tofu. Nie każdy może o tym wie. Największą popularność mleka sojowego było w latach 80. Mleko sojowe bardzo przypomina mleko krowie. Ma bardzo wysoką zawartość białka. Zawiera większość niezbędnych aminokwasów, których potrzebujemy w naszej diecie, żebyśmy byli zdrowi. Jak popatrzymy na te składniki odżywcze mleka sojowego i krowiego, to widać, że mleko krowie ma wyższą zawartość tłuszczu niż mleko sojowe. Poza tym mleko sojowe i mleko krowie mają w każdej filiżance prawie tyle samo białka, około 8 gram białka. Ale mleko sojowe jest mniej kaloryczne i ma dobre właściwości odżywcze, bo zawiera fitoestrogeny i izoflawony. Są to substancje roślinne, które potrzebne są do utrzymania dobrego zdrowia. Mleko sojowe dość często jest wzbogacane w wapń i witaminy. Są to witaminy syntetyczne, a dodawany węglan wapnia nie jest bardzo trujący, ale jednak szkodzi wysoki poziom wapnia w organizmie. Jeżeli będziemy pili takie mleko codziennie, to może na przykład spowodować zaburzenia rytmu serca lub uszkodzenie funkcji nerek. W mleku sojowym występują też izoflawony, które chronią przed chorobami serca i po prostu niektórymi nowotworami.
Poza tym mleko sojowe może wpłynąć na gospodarkę hormonalną i z tego powodu jego spożycie jest odradzane ludziom młodym. Ja osobiście omijałabym dużym łukiem mleko sojowe ze względu na to, że soja ma działanie prozapalne i powoduje przewlekłe stany zapalne, które sprzyjają powstawaniu i rozwojowi procesów chorobotwórczych. Ponadto soja jest bogata w kwasy omega-6, które nie są zdrowe dla ciebie i soja produkuje estrogen. Więc takiego mleka bym nie kupiła, chociażby ze względu na to, że na przykład nigdzie na opakowaniu nie pisało, że nie jest genetycznie modyfikowane. Do mleka sojowego dodają również syntetyczne witaminy, takie jak witamina D, witamina B12, sól, dodają cukier. W takim mleku jest więcej niż pół łyżeczki cukru na każde 100 ml mleka sojowego. Dlatego też zawsze czytaj wszystkie informacje na opakowaniu, co oni tam dodają. Mleko ryżowe to następne mleko, o którym chcę mówić. Rice milk. Mleko ryżowe można przygotować niemal z każdego rodzaju ryżu. Komercyjnie jest wzbogacane również innymi składnikami odżywczymi, takimi jak witamina B12, witamina D, wapń. Jedną z zalet mleka ryżowego jest to, że ma nieco bielszy wygląd i niektórym osobom się to nie podoba. Mleko ryżowe jest idealne dla osób z wrażliwością na gluten, bo nie zawiera glutenu. Ale nie zapomnijmy o tym, że w ryżu jest arszenik i dlatego musimy czasem pomyśleć o tym, żeby nie podawać tego mleka dzieciom, bo możemy spowodować różne choroby. Następne mleko to mleko kokosowe, coconut milk. Orzechy kokosowe to jedna z roślin o bardzo dużej zawartości tłuszczu. Jeżeli kupisz puszkę mleka kokosowego, to będzie ono zawierało dużo tłuszczu. A jeden z tych tłuszczów nazywa się kwasem laurynowym, który jest ważnym w tworzeniu innych biomolekul w metabolizmie człowieka. Kupując mleko kokosowe w kartonie, będzie ono znacznie cieńsze i będzie zawierało mniej tłuszczu i mniej białka oraz będzie zawierało mniej węglowodanów.
Możemy zrobić takie mleko kokosowe sami w domu, bez dodawania żadnych dodatkowych enzymów, polisacharydów, żadnych gum, żadnej mączki chlebowej, która znajduje się po prostu w tych mlekach komercyjnych w sklepach. Ale na dzisiaj to wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę. Cieszę się, że ze mną jesteście i serdecznie Was zapraszam do następnych odcinków. Pozdrawiam i życzę miłego dnia.